Witam serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy w najstarszej siłowni w Trójmieście, jednej z najstarszych w Polsce, tak panie Grzesiu?
Tak, tak, tak.
Pan Grzesiu Zieliński, mistrz świata w kulturystyce, Kuba Kaszuba.
Byczek!
Byczek, tak jest, oczywiście też mistrz świata w kulturystyce klasycznej, no tylko ja nie jestem żadnym mistrzem, ale może nie.
Nic w nagrywaniu.
Mistrz w nagrywaniu. No i właśnie tutaj dzisiaj będziemy testować sprzęt. Fajnie, że będziemy mogli testować sprzęt własnej roboty. Pan Grzesiu kiedyś, jak zakładał tą siłownię, robił dosłownie własnymi rękoma suwnicy. Co tutaj jeszcze było robione?
Po prostu było wszystko. Ja mam tylko niestety już zdjęcia archiwalne, bo niektóre pozostałe urządzenia, które pokażę, a reszta to już niestety już kupowałem sukcesywnie, jak wchodziły na rynek po prostu firmy Olimpu czy, czy, czy Hesa, no to kupowałem. Niemniej jednak, no mówię, no wypadało wymieniać, modernizować się, bo nikt by tu więcej nie przyszedł, bo no to jest niestety taka klimat hard, no każdy by chciał, byłby jakiś tam, nie wiem, rowerek, ścieżki, steperów, tak.
Old school, old school.
Ale przyszliśmy tu właśnie dla żelaza, więc...
No ale ja no niestety uważam, że trzeba trenować.
Przyszliśmy tu właśnie dla żelaza, dokładnie.
Jak się chce, wysiłek fizyczny ratuje nam zdrowie i życie i, przed, i przedłuża w ogóle no, starość. Ten regał z hantlami, te hantle niebieskie, które toczyłem sam, bo jestem z zawodu w ogóle tokarz, trener, ślusarz, a potem zmieniałem szkoły i zawody. To to było, pozostałości są właśnie. To na stałe porobiłem, bo widziałem, że jak zaczęły się rozkręcać, się rozpadły.
No, to nie, nie, nie zobaczę.
Zostało mi z tego jeszcze okresu właśnie ta suwnica pionowa, ona w ogóle ze stogu przyszła. Uuu, bo ja ją zabrałem, jak tam zlikwidowałem w ogóle na stogach to wszystko, dlatego że tam się pijaństwo zaczęło. No to, no i to była maszyna czterostronny Atlas. I zostawiłem tylko to jedno, no bo to wiadomo.
A tu się blokujesz rękoma, tak?
Tak, tak.
Trzymasz rękoma?
Tak, i tutaj schodzisz, musisz głęboko zejść, o tyle, że pod kątem prostym właśnie, o. I teraz się
Nieźle, no.
i to, to wszystko to ma właśnie, no to ma prawie pięćdziesiąt lat. No i ten stojak na, na ten, na łydki został z tego okresu. Potem wykupywałem sobie sprzęt, jak już się pokazał w sklepach i tak dalej, to to w ogóle mi tej firmy Power Dan Power wyprodukował Szwe- w Szwecji, no ale niestety nie konsultował ze mną tak dokładnie, jak ja go prosiłem, dlatego że ja potem musiałem przerabiać.
Rzymska. Mhm.
No i potem tak powoli właśnie mówię, wyprodukowałem, bo jedno to tego Dan Powera było i Olimpu.
Takie sztangi.
No i to Olimpu, ten stos już wykupiłem, potem bramę to w ogóle kupiłem od tego w Sopocie, co tam żeśmy chodzili na treningi, kolasy, tak? No i tą bramę to jest w ogóle jakaś wytwór też chyba francuski. No i aha, jeszcze ta drabinka została na brzuch z tą deską, to też jeszcze z tego wytworu, z tego okresu komuny, głębokiej komuny.
Pan sam robił?
Tak, to robią, ćwiczą.
A, to spawalne, nie no.
Tak, bo oni tu chwytają rękoma i nabijają się, albo odwrotnie, tutaj stopy w to wkładają i, i robią głową w dół wtedy.
No.
Dzisiaj z Kubą lecimy full body workout, testujemy, bo tutaj naprawdę jest co testować, każdy rodzaj maszyny. Na pierwszy, na pierwszy strzał oczywiście idą nogi na dobrą rozgrzeweczkę, jak ja to zawsze lubię. Z Kubą jesteśmy na hack maszynie, także Kuba, no to zaczyna. Kuba zaczyna.
No jest w ogóle bardzo ciekawa ta maszyna, bo tutaj jest punktem zaparcia. Punktem zaparcia nie są barki, tylko musimy to trzymać w rękach.
Wow. O, wchodzi dobrze. Wchodzi dobrze.
Tak, i całkiem się wsuwam jak najgłębiej, żeby tyłkiem wejść, aż pod samą ścianę, jeszcze głębiej musisz się wsunąć. O! Oni tu wyciągają, a ja dla zabezpieczenia zawsze kładę dwie, jakby się miało coś na...
To nie jest proste, bo tu krążenie jest, nie? Utrudnia i straszna pompa.
Teraz się zastanawiam, czy to nie będzie za ciężkie dla chudego, więc ja nie wiem, to jest dużo czy mało, czy...
No to mamy osiemdziesiąt, sama różnica waży dwadzieścia kilo.
Może ci ściągniemy, co? Z dwa placki z góry.
O, może tak, no tak na próbę, <laughs> jeszcze mnie przygnie.
O, o, to jak ściągnąć teraz.
Więc, więc zawsze to, ja to widzisz, tak robiłem, że między to a to wkładam dłuższy krążek.
Jak będzie raz, to będzie dobrze, tylko...
No czterdzieści ciężko są wytargać, co?
O panie!
Wypniesz?
Znaczy, bo, boję się trochę o swoje plecy, nie? Bo tam miał...
Nie, no jak tyłek posadzisz równo
Ja, ja też mam.
O kurde.
Ale siłka dla koni, nie?
O panie! A nie dla bocianów.
Ajaj. Idzie jeden. Raz.
i to, i krótsze sobie ruchy. Żeby nie kłaść.
Dawaj, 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 dawaj. Dwa.
O, i, i tylko lekko przygnij i już pchniesz. Poza tym jak wysuniesz troszeczkę stopę, też jest inaczej. Bardziej palce jeszcze wystaw i zobacz.
Dobra.
Na dwa.
No dobra, nie poddaję się, spróbuję jeszcze jedną serię, chociaż przynajmniej spróbuję te dwa, trzy razy zrobić. Albo, albo podnoszę, albo ginę w walce. Słowa pana Jana Łuki, także podnoszę. Albo oby nie, pupu.
Palce ci wyszły za.
Lightweight, baby!
Koj. Raz.
I nie kładziesz się.
Dawaj, dawaj, dwa.
Już góra! Góra!
Dawaj, dawaj. Trzy. A do pięciu?
I góra, góra!
Jedziesz. No, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj. Easy.
To prawda pół ruch, ale idzie.
No ale idzie, dawaj, dawaj. Ostatni. A.
No dobra, pas.
Metalowe, składać go na środek.
To tak, nie?
A ile lat ma w ogóle siłownia?
No, będzie miała za dwa lata pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt lat. Słuchajcie, to na pięćdziesiątkę robimy tutaj największy trening z całej Polski a, i będziemy dalej testować i wspierać właśnie takie siłownie, bo tutaj naprawdę czuć klimat, a my wiemy, że wy lubicie też trochę żelastwa. Dobra, teraz czas na plecy. Idziemy sobie na wiosłowanie na sztandze. Tutaj w rogu tak schowana sztanga. No i zaczynamy. Jedno, co w ogóle jest fajne, to zobaczcie w ogóle jaka gruba rura, nie? Tu już w ogóle też trzeba mieć mocny chwyt, żeby tą grubą rurę utrzymać, bo już sam ciężar nie tyle, co chwyt, nie? Na dobitkę pan Grzesiu pokazał nam tutaj jeszcze jedno ciekawe ćwiczenie. Też ściąganie z wyciągu górnego, ale z takimi sznurkami, żeby trochę ruszyć inne partie mięśniowe. Także na dobitkę lecimy.
No tak jak teraz składamy, tak żeby łokcie się tutaj ładnie zaparły. No. I teraz normalnie opieramy tylko dłonie, nawet nie musimy trzymać specjalnie, tylko opieramy. I ściągając, jak tu rozciągniemy, to po prostu bez odchylania się nawet.
Bez odchylania.
O, po prostu staramy się, o, ściągnąć właśnie w ten sposób. O, i tu pracuje cały czas właśnie ten, szczególnie tu grzebieniowy obłęd, który można wykonywać, ale tutaj to daje nam gwarancję skrócenia dźwigni ramienia, przez co możemy operować większym ciężarem.
A teraz to, co Chudy lubi najbardziej, czyli klateczka. Mocno! Tak jest. Dawaj do końca. Opa, dobra. Dzisiaj lecimy bicepsy ze sztangą i tymi. Tak, Kuba już łapę ma spompowane, ja dopiero pompuję. Także trening skończony. Ja jestem mega zadowolony, naprawdę, powiem wam szczerze, super siłownia. Jest wiele niekonwencjonalnych maszyn, niecodziennie spotykanych w ogóle na siłowniach. Także warto było to przetestować, warto tu przyjechać, także jeśli będziecie kiedykolwiek w Gdańsku, Nowy Port, zapraszamy do pana Grzesia tutaj na siłownię. Kuba, jak ci podobało?
No super, tak naprawdę mieliśmy tylko sprawdzić maszyny, a zrobiliśmy cały pełny trening, prawie cały full body workout, bo kurczę, jest naprawdę tu mega, mega dużo zajawki, po prostu nie można sobie odpuścić. Ja miałem mieć dzień wolny, a wyszedł dzień treningowy i bardzo się z tego cieszę, więc polecam tą siłownię, jest naprawdę, naprawdę, naprawdę top.
Chudy go zmęczył, chudy go zmęczył. Słuchajcie, dziękujemy bardzo, że zostaliście do końca. Zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym chudym vlogu. Do zobaczenia. Na razie.